Jesteśmy jedynym miastem w Polsce, które wykonało praktycznie po wojnie trakcję tramwajową.
Marek Jarmowicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, programie obecnym w kilku regionalnych stacjach radiowych i telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
No, mija dekada, odkąd objął pan urząd prezydenta Olsztyna. Przed 2009 rokiem, bo to w 2009 przejął pan stery, był pan wiceprezydentem i zmieniła się, znaczy może jak zmieniło się pana wyobrażenie też o stanowisku prezydenta, czy też nie zmieniło się w tym roku przełomowym dla pana, tak, 2009?
No tak, będąc wiceprezydentem od roku 2001, przede wszystkim zajmowałem się pewnym wycinkiem po prostu obszaru funkcjonowania miasta. Odpowiadałem, wiadomo, za inwestycje, planowanie przestrzenne, geodezję, gospodarkę nieruchomościami, ochronę środowiska. Nie musiałem się angażować praktycznie w jakąkolwiek szeroko rozumianą politykę. Natomiast na stanowisku prezydenta to jest się na pierwszej linii. Odpowiada się za wszystko. Nie tylko za pewien obszar funkcjonowania miasta, ale za całość jego funkcjonowania i również trzeba przede wszystkim rozmawiać z mieszkańcami, trzeba być na pierwszej linii frontu, trzeba również od tej strony i politycznej, i oczywiście społecznej prowadzić odpowiedni dialog, ażeby ta komunikacja między prezydentem miasta a mieszkańcami, radnymi mogła stanowić podstawę naszego wspólnego rozwoju.
A częściej musi pan teraz iść na kompromisy niż wtedy będąc wiceprezydentem, czy odwrotnie?
Tak, oczywiście, no, w tej chwili to każdy patrzy na prezydenta i oczekuje, że to prezydent ostatecznie, szczególnie w trudnych sprawach, tę decyzję podejmie. Oczywiście ja nigdy tego nie unikałem i nie unikam i zdaję sobie sprawę z wagi i odpowiedzialności, będąc na stanowisku prezydenta i rzeczywiście no, podejmuję te decyzje i ja za nie odpowiadam. Mimo tego, że czasami być może one są w różny sposób przygotowywane przez moich współpracowników w formie oczywiście i uchwał, i różnego rodzaju petycji, i rozmów prowadzonych w międzyczasie z mieszkańcami, to ostatecznie z reguły wszystko do mnie wpływa i ja tę decyzję muszę podejmować, rozstrzygać, tłumaczyć i jednocześnie brać pełną odpowiedzialność za właśnie te decyzje.
Rozwój komunikacji publicznej, zagospodarowanie jezior Ukiel i Długiego, Park Centralny, OBO. Któraś z tych inwestycji pana szczególnie zaskoczyła? Myślał pan, no nie udźwigniemy, ale udało się. Coś takiego, co pana jakby sam, znaczy no też w jakiś sposób imobilizowało i zaskakiwało jednocześnie.
No, najtrudniejsze projekty, które realizowaliśmy, zrealizowaliśmy i z tego bardzo się cieszę, co świadczy o na pewno naszym wspólnym dużym zaangażowaniu, kompetencjach i właściwym zarządzaniu projektami. To była kwestia, o czym pan redaktor wspomniał, realizacji transportu zbiorowego. W sumie projekt 650 milionów, z tego projekt tramwajowy około 450 milionów. Oczywiście ze wszystkimi tutaj elementami, a więc budową zajezdni tramwajowej z całym systemem inteligentnego sterowania ruchem, z budową samych tramwajów, z budową trakcji tramwajowej, z również wszystkim, co temu miało służyć. Bo przecież wiemy, jaki mieliśmy kłopot z wykonawcą, z którym musieliśmy po 2 latach wspólnej realizacji projektu się pożegnać, gdyż nie był w stanie po prostu tego projektu zrealizować. No i wtedy był już gorący okres, krótki okres, gdzie musieliśmy dokonać inwentaryzacji prac, zaprojektowania, dokończenia projektowania, wyboru, podzielenia wszystkich robót na 5 odcinków, wyboru niezależnych wykonawców, no i zrealizowania rzutem na taśmę w roku 2015 w grudniu po 50 latach tramwaj do Olsztyna wrócił. Również olbrzymim wyzwaniem długo prowadzonym było wspólne działanie z naszymi mieszkańcami na rzecz <laughs> nie przywrócenia, budowy od podstaw, od naszej obwodnicy. Dzisiaj jest to finisz, ale pamiętamy te lata, gdy żeśmy walczyli o pieniądze, gdy żeśmy walczyli o to, ażeby w ogóle powstał projekt. No i dzisiaj południowa obwodnica jest faktem. Pozostał odcinek krótki, który niebawem powinien być otwarty. W pełni będziemy z tego mogli korzystać. Nasze miasto nie będzie już tak bardzo rozjeżdżane przez tiry. Będzie i na pewno czystsze nasze środowisko i będzie ciszej i będzie bezpieczniej. Oczywiście dzisiaj walczymy o to i staramy się przygotowywać kolejny projekt północno-wschodniej bądź północno-zachodniej obwodnicy. Jesteśmy przed rozpoczęciem projektów, a przede wszystkim analiz z tym związanych, ale te projekty, które tutaj dwa wymieniłem, były na pewno najtrudniejsze, bo wymagały z jednej strony ogromnego wysiłku naszego wspólnego. Jeśli tu mówię o moich współpracownikach, z drugiej strony również zapewnienia bardzo dużego finansowania i tak jak wspomniałem na początku, bez dotacji unijnych Na pewno tych projektów nie zrealizowalibyśmy w Olsztynie, a dzisiaj się z tego cieszymy. Jesteśmy jedynym miastem w Polsce, które wykonało praktycznie po wojnie trakcję tramwajową. Jesteśmy przykładem podawanym w Polsce i nie tylko, bo i również za granicą, jako miasto, które takie ogromne wyzwanie podjęło i zrealizowało.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu telewizji Kopernik www.kopernik.tv. Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna, był Państwa i moim gościem. Marek Jarmołowicz, dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.